W dzisiejszym wydaniu raportu dnia przedstawiciele służb podsumowali pierwsze półrocze pod kątem bezpieczeństwa w naszym mieście.
Wyciągamy wnioski na bieżąco, czy to z monitoringu, czy to ze zdarzeń związanych chociażby z nadużywaniem alkoholu.
W środę czeka nas otwarcie drugiej w Grudziądzu jadłodzielni, tym razem na osiedlu Mniszek.
Mniszek dlatego, bo to jest drugi koniec miasta.
Na Południowej niebezpieczna sytuacja z udziałem motocykla i auta osobowego. W grudziądzkim ratuszu tradycyjnie jak co kwartał dokonana została analiza ostatnich trzech miesięcy bezpieczeństwa w naszym mieście. Spotkanie wszystkich służb z władzami miasta to przede wszystkim wymiana informacji pod kątem przygotowanych wcześniej statystyk.
Wyciągamy wnioski na bieżąco, czy to z monitoringu, czy to ze zdarzeń związanych chociażby z nadużywaniem alkoholu, czy z parkowaniem, czy ze wspólnymi służbami. Jest to wymiana informacji oficjalnej na podstawie danych statystycznych, bo to są takie do-, dokumenty, które są wygenerowane w poszczególnych służbach.
Wspomniane statystyki po pierwszym półroczu wyglądają bardzo pozytywnie. Wszystkie służby zanotowały liczbowy spadek w większości rubryk.
Zdarzeń tych i ba- bardzo poważnych, i tych innych było mniej, również mniej interwencji, co cieszy. Na pewno więcej policjantów na ulicy. To, co mówiłem, że tylko siedem wakatów mamy, to na tak dużą jednostkę to jest sytuacja komfortowa.
O największym spokoju mogą mówić chociażby grudziądzcy strażacy, którzy jeszcze w zeszłym roku przez pierwsze sześć miesięcy mieli kilka bardzo poważnych interwencji przeciwpożarowych.
Pożary ubiegłoroczne właśnie na przełomie stycznia, tutaj lutego, gdzie była Legionów, gdzie była Sienkiewicza, tak? Poważne pożary kamienic i budynków mieszkalnych. No, one były naprawdę poważne, niosące wielkie zagrożenie dla, dla mieszkańców i, i lokatorów.
Od początku tego roku do ogromnych pożarów nie dochodziło. Według strażaków to w głównej mierze zasługa coraz większej świadomości mieszkańców naszego miasta.
Każdy jest coraz bardziej czuły na elementy bezpieczeństwa. Zresztą wydaje nam się też, że mamy o wiele więcej, załóżmy, zgłoszeń, jeżeli chodzi o tlenek węgla, czyli czad, gdzie też prowadzimy akcje, różnego rodzaju akcje upowszechniające tą, tą wiedzę o bezpieczeństwie, jeżeli chodzi o tą, o tą dziedzinę.
W tej kwestii sporą rolę odgrywają prowadzone przez strażaków kampanie społeczne.
Staramy się, że tak powiem, w każdej akcji jakoś rozsądnie najważniejsze elementy opowiedzieć. Jak, tak jak mówię, albo przy okazji innych imprez, które dzieją się w mieście, staramy się włączyć takie wątki, elementy bezpieczeństwa lub sami podejmujemy jakieś inicjatywy.
Podobne działania profilaktyczne być może przydałyby się także w kontekście spożywanego alkoholu, w stopniu daleko idącym od umiarkowanego i kulturalnego. Strażnicy miejscy w pierwszym półroczu odnotowali wyraźny wzrost osób nietrzeźwych, niezdolnych do poruszania się, czyli dla przykładu spoczywających chociażby na przystankach autobusowych lub ławkach w parku.
Nas to niepokoi, bo sami mieszkańcy zgłosili nam prawie czterysta takich zdarzeń. My jeszcze mieliśmy swoje, które żeśmy sami zauważyli lub z monitoringu, które zauważono. To jest blisko pięćset takich zdarzeń.
Wspomniany przed momentem monitoring odgrywa także istotną rolę przy innych interwencjach, na przykład tych związanych z aktami wandalizmu. Dlatego tuż przed spotkaniem policja podpisała porozumienie z władzami miasta w sprawie dalszego wykorzystywania miejskich kamer.
Jest to porozumienie, które standardowo podpisujemy z uwagi na zmieniające się sytuacje. No, dochodzi więcej kamer, technicznie też inaczej funkcjonuje ten monitoring. Pewne rzeczy wymagają doprecyzowania, stąd też takie porozumienie.
Kolejne spotkanie podsumowujące działania służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo w naszym mieście odbędzie się za kolejne trzy miesiące. Już niebawem w naszym mieście doczekamy się drugiego punktu jadłodzielni, tym razem miejsce, w którym będzie można oddawać jedzenie, ulokowane zostanie po drugiej stronie miasta. W porównaniu do tego, który otwarty został kilka miesięcy temu. Chodzi o osiedle Mniszek.
Mniszek dlatego, bo to jest drugi koniec miasta i chcieliśmy tak zrobić, żeby były po dwóch, na dwóch y, krańcowych, y, w dwóch krańcowych miejscach te jadłodzielnie, i w Tarpnie, i w Mniszku.
Pierwsi chętni do działania wolontariusze już się zgłosili, mimo to nadal trwają poszukiwania osób, które będą chciały zaangażować się w rozszerzanie idei foodsharingu.
Część osób mamy, aczkolwiek no, przydałoby się, żeby tych osób było trochę więcej. Miejmy nadzieję, że jak zrobimy jakąś akcję propagandową w Mniszku, no to się znajdą kolejne osoby.
Przypominamy, że pierwszy punkt jadłodzielni uruchomiony został na targowisku handlowym na osiedlu Tarpno.
Wydaje mi się, że funkcjonuje dobrze, nie ma żadnych zniszczeń, tego się najbardziej obawialiśmy. Ludzie donoszą w małych ilościach, ale donoszą, a to obiad, a to jakąś kolację, a to kanapki jakieś, czy tam jabłka jakieś, także wydaje mi się, że spełnia swoje oczekiwania.
W obu przypadkach lokalizację wolontariuszom zapewniło Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Nieruchomościami. Otwarcie jadłodzielni na Mniszku zaplanowano na dwunastego lipca o godzinie trzynastej. Już od środy dwunastego lipca ruszają zajęcia w ramach szkółki biegania Delfin Run. Skierowane są one przede wszystkim do mieszkańców z gminy Grudziądz.
Dzielimy je na trzyetapowe przygotowanie. Pierwszy etap to jest teoria, drugi etap to jest warsztat, trzeci etap to jest normalny trening biegowy. Na teorii będziemy uczyć się takiego teoretycznego podejścia do biegania na warsztacie, techniki biegania, techniki wykonywania ćwiczeń.
Organizatorem zajęć sportowych i edukacyjnych jest działające od niedawna na terenie gminy Stowarzyszenie Sport i Rekreacja Delfin.
Naszym głównym celem jest zapewnienie rekreacji dla mieszkańców gminy Grudziądz. A skąd pomysł na taką szkółkę biegania? Po prostu widać potrzebę taką, że ludzie chcą biegać, niekiedy nie chcą biegać sami, wolą biegać w grupie.
Do zapisania się na biegowe ćwiczenia nie jest potrzebne jakiekolwiek doświadczenie, barierą nie jest także wiek uczestnika zajęć.
Nie ma ograniczeń wiekowych, Szkółka jest dla każdego, czy dla dziecka, czy dla osoby dorosłej, czy też starszej. Treningi będą tak dostosowane, żeby każdy sobie poradził. Jeśli będzie już grupa taka wybijająca się, bardziej zaawansowana, postaramy się wyłonić wśród tej grupy lidera, który będzie prowadził z nimi również zajęcia, które otrzyma ode mnie zadanie.
Zajęcia w ramach szkółki biegania będą odbywały się dwa razy w tygodniu. Jej adepci będą mieli postawiony specjalny cel do zrealizowania.
W środę i w niedzielę, w środę od godziny osiemnastej do dwudziestej w pierwszym miesiącu, ponieważ jest to teoria i warsztat bądź trening. W niedzielę o godzinie dziewiątej trzydzieści. Cała szkółka odbywa się od dwunastego lipca do trzydziestego września. Naszym głównym celem jest wystartowanie w biegu Bronisława Malinowskiego. Taki ma być efekt kończący właśnie tą szkółkę.
Pierwsze zajęcia już w najbliższą środę dwunastego lipca o godzinie osiemnastej na plaży Delfin w Białym Borze. Do wypadku przy udziale samochodu osobowego oraz motocykla doszło dzisiaj około godziny jedenastej na ulicy Południowej. Jadący od strony Rudnika kierowca motocykla podczas podjęcia próby uniknięcia zderzenia z autem wpadł w poślizg. Z ustaleń policji wynika, że wspomniany samochód osobowy, który włączał się do ruchu zjeżdżając z trasy średnicowej, zajechał drogę motocykliście. Po wstępnych oględzinach kierowcę motocykla odwieziono do szpitala.